Boulder Pompa! Boulder Pompa! Wśród wielu tradycji krakowskiego klubu wysokogórskiego Sakwa jest również oczekiwanie od każdego członka tego klubu umiejętności pokonania balda krzesła. Ten bald będzie oczywiście obecny na zawodach Boulder Pompa. I w związku z tym pragniemy przedstawić Państwu krótki instruktaż tego, jak ów bald poprawnie i w sposób świadomy tego, co robi nasze ciało, pokonać. W tym celu poprosiłem o przygotowanie przywiezionego z Akademii Górniczo-Hutniczej krzesła oraz dostarczenie tak zwanego modelu. Bardzo proszę na chwilkę opuścić krzesło, żebyśmy pokazali. Krzesło wygląda dosyć standardowo, ma 4 nogi, można policzyć, tak? I oparcie, które przymocowane jest do czegoś w rodzaju giętego pałąka, który w tym momencie nie ma specjalnego znaczenia. Zanim zaczniemy wspinaczkę na krześle, warto zaznajomić się z przestrzenią, w której będziemy się wspinali w sposób najbardziej dla niej naturalny, w tym wypadku siedząc. Bym poprosił. Tak? I uwaga, tak. Siadamy wiadomą częścią ciała, tyłem do oparcia, przodem do tego, w którą stronę skierowane jest krzesło. I teraz uwaga, są dwie możliwości. Poprawna, pochodząca od królowej brytyjskiej, to jest 3 cm od oparcia, ale nie opierając się. Królowa brytyjska była w stanie tak siedzieć wiele godzin na bankietach. Mniej poprawna z oparciem, ale tu uwaga, żeby nie doszło do charakterystycznego w naszym środowisku, takiego tylko tutaj opieramy i barki. Dobrze, dziękuję, można wstać. I teraz już przejdźmy do samej rzeczy, czyli do balderu właściwego, którego głównym elementem jest potrzeba uniknięcia dabowania o podłogę, ponieważ krzesło jest naturalnych rozmiarów, blisko ziemi ma to siedzenie. Ja właśnie pod siedzeniem będziemy przechodzili. I tutaj może najpierw poprosimy o prezentację całego balderu od początku do końca.
Tak jest, brawo. I może od razu możemy już zacząć powtarzać, bo teraz sobie rozłożymy całą sprawę na takie elementy istotne, składowe. Tutaj ten pierwszy ruch, on nie wymaga tłumaczeń. To troszeczkę jest, o, ale teraz stop, bo tu chciałem zwrócić uwagę na to charakterystyczne wygięcie w kręgosłupie i tu warto przed zawodami takie ćwiczenie, prawda? I jeżeli ktoś jest większy i może mieć kłopot z tym, żeby zmieścić się w tej przestrzeni, to warto też, może ktoś kolega pomagać, tu głowę, o, tak do środka, żeby to zawinięcie było pełniejsze. I następny element, idziemy dalej. Tak jest i tu stop. Proszę bardzo, lewa ręka łapie poręczy krzesła, tego oparcia na tak zwanego ruska. Gdybyśmy szli w drugą stronę, czyli niezgodnie z zasadami, to druga ręka, czyli w tamtym wypadku to by była lewa, tu prawa. I tu bardzo ciekawe to ułożenie, tu może tak byśmy pokazali, o takie ręki na oparciu, prawda? I teraz najważniejsze, jak ktoś robił krokodyla w Fontainebleau, to będzie wiedział, o co chodzi. Stop! I tutaj bardzo ładny taki element, tu możemy już ten następny etap pokazać, tak, że się nogi nam, uwaga, uwaga, wracamy. Tu to też trzeba uważać, bo ale to o tym za chwilkę. Krzyżują jakby w siadzie tureckim i ten moment, prawda, ostatni, kiedy nam chodzi ciało, jest to przesunięcie środka ciężkości, czyli ten element, może jeszcze byśmy się zawinęli do środka, jeszcze raz, prawda, tak jakbyśmy i jedziemy. Przerzucali jakiś ciężki przedmiot na coś, co jest położone wyżej. Dziękuję bardzo. I może jeszcze raz byśmy, bo tu bardzo ważny taki malutki szczegół, tutaj, żeby nasi widzowie mieli świadomość, prawda, tego, to już sobie możemy zobaczyć w całości, tak, tu skrzyżowanie nóg, rusek, wypór i ten moment jest bardzo też istotny, żebyśmy uważali, bo krzesło w tym momencie, prawda, ma tę skłonność do upadania, a tu z kolei mogłoby do przodu pojechać, a trzymanie krzesła przez partnera jest polecane w trakcie treningu, ale już na zawodach będzie interpretowane jako azerowanie. To są krzesła standardowe AGH-owskie, tak więc, proszę Państwa, rekapitulując te elementy, więc jeżeli siedzimy, to 3 cm tu, prawda, i potem przewinięcie, tak, tu te ćwiczenia, skrzyżowanie nóg, rusek, wypór i tu uważać, żeby nam się to krzesło nie wywróciło.